Oto wielka tajemnica wiary. Witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Strojniak, jak zawsze obiektywnie. Zastanówmy się, moi drodzy rodacy w szczególności, w jakim wieku potrzebujemy najwięcej akceptacji ze strony grupy. Zastanówmy się, szanowni Państwo, w jakim wieku jesteśmy wystawiani na największą indoktrynację właśnie w imię akceptacji ze strony grupy. Zastanówmy się, czy nasze dzieci, które pomimo tego, że nie wiedzą, jaką wybiorą drogę życiową, kim będą chcieli być w wyniku kształtowania, kształcenia, edukacji, a pomimo to już wiedzą, w każdym razie są im wpajane nawyki akceptacji większej ilości płci niż dwie. Miałem w tym temacie bardzo ciekawą rozmowę z moją kochaną córeczką, z którą doszliśmy do wspólnego mianownika, że te domniemane, przegłosowane inne płcie to w praktyce nie są nawet z tłumaczeń tych osób, które się z tymi cyferkami, literkami utożsamiają, nie są niczym innym jak rytuałami i upodobaniami seksualnymi. A płeć to nie jest tylko rytuał seksualny.
W związku z czym nie musimy się tłumaczyć z tego, że nie jesteśmy końmi, jeżeli ktoś próbuje w nas szukać jakichś upodobań. Upodobania są rzeczą niedyskutowalną. Jeżeli ktoś, niezależnie od płci, lubi inaczej, to nie znaczy, że nagle przybrał inną płeć. A naszym dzieciom takie rzeczy próbuje się wpajać. Z tego punktu widzenia niestety, ale widzę, że bardzo trafnym teraz określeniem jest używanie tego, do czego dąży szkoła, nazywanie tego edukacją, a nie przekazywaniem wiedzy. To jest tajemnica wiary. Czym się różni edukacja od przekazywania wiedzy? Ale upraszczając, edukacja ma na celu, nawet z pominięciem wiedzy, przekazywanie wniosków, a nie suchych faktów i informacji. A to już jest niebezpieczne dla naszych dzieci. Dlatego mamy bardzo dużą pracę organiczną do wykonania właśnie dla naszych dzieci i dla nas samych, żebyśmy wrócili do organicznego założenia tego, jak żeśmy dali się przekonać do funkcjonowania szkół. Po co one zostały powołane. I musimy wykonać duży wysiłek, żeby doprowadzić do debaty narodowej, a myślę, że w takim temacie to naprawdę wstyd i hańba tym, którzy nie będą się interesowali faktami, które będą mogły prowadzić do uczciwego traktowania naszych dzieci. Bo zauważmy, że ten niewielki odsetek ludzi, którzy indoktrynują nasze dzieci, oni albo tych dzieci nie mają, nigdy nie mieli i nigdy nie będą chcieli, albo nie deklarują, że nie będą chcieli tych dzieci, albo po prostu zostali wykorzystani seksualnie.
I to jest jedyny powód, dla którego mają te dzieci. Stąd ich bunt do seksualności, do biologicznej roli w świecie interakcji seksualnych, do porządku, którego owocem jest zawieranie małżeństw, deklarowanych związków, monogamii, właśnie po to, żeby nasze dzieci miały uporządkowany świat. Bo oczywiście monogamia nie jest gwarantem posiadania dzieci, a wręcz przeciwnie. Myślę, że dużo większa dzietność byłaby bez monogamii, ale ja nie jestem zwolennikiem poligamii, wielu żon, wielu mężów. Jednak jestem zwolennikiem dobrych dzieci, posiadania dzieci, abyśmy się rozwijali w kierunku mądrego społeczeństwa. A podstawą mądrego społeczeństwa, każdego mądrego społeczeństwa są mądre dzieci. Jeżeli to zaniedbamy, to dla nas wstyd. Zastanówmy się.